Państwa, które popierają Rosję. Państwa, które kiedykolwiek pokonały Rosję. To Chiny muszą być. Polska będzie. Turcja. Turcja. Nie ma Turcji. To Chiny, Polska, Francja. Nie no, Niemcy teraz muszą być. Nie wiem. Iran jakiś. Jest Iran. Nie wiem. Rumunia. Rumunia ma szansę. Jest. Węgry może będą. Węgry. Węgry. Są. To Czechy muszą być. Czechy. Japonia. Japonia. Nie ma. Słowacja. Słowacja. Austria. Austria. Jest Austria. Dziwne, że Francji nie ma. Przecież Francja pokonywała. U S A muszą być. U S A. Ukraina. Ukraina musi być. Jest Ukraina. Finlandia. Finlandia. Szwecja. Nie ma Szwecji. Wiem, Włochy. Nie ma Włoch. Turcja musi być. Nie ma Turcji. Co może być w ogóle? Korea Półno-, Korea Południowa nie ma, ale północna idzie. A północna też pokonywała? To kiedy niby? Kiedy kurde niby? Na pewno Lit-, Litwa pokony-, Litwa musi być. Litwa ma. Musi być. Łotwa może być. Łotwa. To Estonia też musi być. Estonia. Estonia. Austria. Nie ma. Może, nie wiem, jakieś państwo wyspiarskie. Nie wiem. Nie wiem, Mongolia musiała. Mongolia ma szansę. Mongolia, Mongolia. Jest Mongolia. Bułgaria. Bułgaria. Jest Bułgaria. Dobra, Hiszpania. Nie ma. Kazachstan ma szansę. Nie wiem, Uzbekistan. Afganistan. Afganistan. Nie wiem, może będzie Uzbekistan. Tak, Kirgistan, Kirgistan. Kirgistan. Tadżykistan.
Turkmenistan. Menistan. Gruzja musi być. Gruzja w dwa tysiące ósmym. Gruzja. Jest. Armenia ma szansę. Jest. No to musi być jeszcze R B R B D D Ban. Azerbejdżan. Nie ma. Brakuje jeszcze tylko pięć. Nie wiem, może Kanada? Nie ma Kanady. Meksyk. Meksyk. No nie wiem, Białoruś. Jest Białoruś. Głównie te stare republiki Związku Radzieckiego. Pakistan, Kirgizstan, Uzbekistan, Tadżykistan, Uzbekistan, Uzbekistan, Kirgistan, Tadżykistan, Turkmenistan. Turkmenistan. Nie ma Turkmenistanu, bo już pewnie wpisywałem. Bolszewicy mogą być. Bolszewi... Bolszewicy. Nie ma. Mm. Czechosłowacja. Słowacja. Czechosłowacja, nie wiem. Co może być jeszcze? Poddaję się, nie dam rady rozwiązać. Mołdawia! Jak Rosja mogła Rosję pokonać? Norwegia? Serbia. Jak mogła Rosja Rosję, jak mogła Rosja Rosję pokonać? To bez sensu. Państwa, które stoją po stronie Niemiec. Teraz spróbujmy po stronie Niemiec. Państwa, które kiedykolwiek... Jak były częścią Polski. Nie wiem, to musi być Polska oczywiście. Litwa. Łotwa. Łotwa. Estonia. Estonia. Rosja. Mołdawia. Mołdawia. Ukraina. Białoruś.
Rosja. Nie ma Rosji, przecież była. Zdobyliśmy Moskwę. Dobra, mamy jeszcze, zostało nam sześć państw. Mamy niecałe dwie minuty, więc... Niemcy mogły być, Niemcy. Są Niemcy, Czechy. Czechy. Słowacja, Słowacja. Węgry. Węgry. Nie ma Węgier. Rumunia. Rumunia musi być. Jest. Mołdawia. Wpisywałem Mołdawię. To Szwecja. Nie ma. Nie wiem, co może być. Austria. Austria. Nie ma Austrii. Zostały jeszcze tylko dwa państwa. Nie wiem, Turcja. Czy Turcja. Nie wiem. Udaje się, nie dam rady. Gambia? Yy... Co? Jakim cudem? Państw... Państwa, które pokonały Niemcy. Powierzchni. No to Rosja tu będzie pierwsza. Większa ilość państw graniczących, no to Polska. Nie ma. Czechy. Francja, przepraszam, Francja. Francja. Większa ilość imigrantów. Polska. Nie ma, no to nie wiem. Belgia. Może Belgia. Nie wiem. Ukraina. Ukraina. No to tu musi, muszą być Włochy. Nie ma, ale Francja ma szansę. Nie ma. Większy procent obywateli, którzy zginęli. Pola, Polska. Większa ilość uchodźców z Syrii. Turcja. Turcja. Większa pro... Licznie bliżej Wielkiej Brytanii. Francja. Francja. Częściej odwiedzane przez... Dalej wysunięte na północ Unii. Norwegia? Nie, no to... A ja wiem co, Szwecja! Bo rozbiory Świętego Cesarstwa Rzymskiego. No. Dłuższa granica z Polską. Czechy. To Czechy. Państwo europejskie, którego stolicą znajduje się najbliżej początku alfabetu. No to Holandia, bo Amsterdam. Niższy produkcja sera. <laughs> Nie, to jest proste, że Szwajcaria. Eee, Też najwięcej liczby żołnierzy. No to nie wiem. Polska? Nie ma. Zaludniony kraj kończący się na Y. Francja, nie wiem, Szwajcaria, Austria, Belgia, Holandia, Luksemburg, Kadania. No. Ach. Większa ilość imigrantów, no to Polska. Nie wiem, Belgia może być, Belgia. Włochy. Co jest to za kraj? U A, U S A. Większa ilość tytułów. Argent... Brazylia? Kiedyś pokonała Niemcy. Serio? Brazylia? Większa produkcja piwa. E, to już wiadomo, że Rosja. Nie ma Rosji. Finlandia. Nie ma. Hmm. Czy starsze mediania wieku. Luksemburg tu musi być. Luksemburg bez mały. Nie wiem, poddaję się. A. Państwo, które kiedykolwiek miała Rosja. Mamy ich trzydzieści jeden, to zaczynamy od Polski. Niemcy muszą być. Mołdawia. Głównie tego, te Litwa, no części Związku Radzieckiego. Litwa, Łotwa. Łotwa, Estonia. Estonia. Iran też musi być. Iran. Fin- Finlandia, bo Imperium Rosyjskie. Mm, Kazachstan, Kazachstan. Ar, Z, B, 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 R, Z, B, Bejdan. Azerbejdżan. Nie ma. No to Gruzja musi być. Gruzja. Armenia. Armenia. Turcja. Turcji nie ma.
Co tu może być? A, Kazachstan musi być. Kazachstan. Eee, co? Przecież Kazachstan był. Stan. To Uzbekistan. Uzbekistan. Tadżykistan. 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 Kirgistan. Kirgistan. No to jeszcze mamy trz- Rumunia musiała. Rumunia. No to Rumunia. Węgry. Węgry. Bułgaria. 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 Czechy. Słowacja. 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 Korea Północna. Korea Północna. No. Jest. Korea Północna. Co może jeszcze być? Wiem, Chiny? Są Chiny. To nie wiem. Mongolia może być. Mongolia. Jest Mongolia. Mm, Austria. Jest. Zostało jeszcze siedem. To Francja może będzie. Nie ma Francji. To nie wiem. Syria może będzie. Dobra, poddaję się. Białoruś, Ukraina, Turkmenistan, Afganistan, Stany? A, Norwegia, Serbia. Jak wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę i, i suba. Na razie.